Aktualnie posiadamy 2590 punktów mocy. Aby znaleźć się na pierwszym miejscu w tablicy wyników, potrzebne jest 9752 punkty mocy. Znajdujemy się w dywizji Mythic i 7 gwiazdek, lecz warto pamiętać, że wciąż są to mecze rozstawiające. Okej, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Novaria, Belerick, Angela, Karina oraz Leila w drużynie przeciwnej, a w naszej drużynie Lesley, Harley, Carmilla, Edith oraz Valir. Lecimy na Gold Lane'a zmierzyć się z Leilą, ale zanim przejdziemy do rozgrywki, wspomnę tylko, że możesz kliknąć, dołączyć do rodzinki wspierających i kliknąć pierwszy link w opisie lub przycisk wesprzyj obok napisu subskrybuj.
Run faster than my
A jeżeli nie chcesz wydawać sianka, a dalej chcesz wspierać rozwój kanału, to zostaw łapę w górę lub napisz miły komentarz. Dzięki wielkie, a teraz zobaczmy, co tutaj się na górnej alei wydarzy. Widać, że jest Leila. Widać, że jest Leila. I naszym priorytetem będzie tutaj obić Leilę, aby ona jak najwięcej obrażeń otrzymała i aby jak najmniej mogła farmić. Jak widzisz,
one shot, one kill.
całkiem niezłą mam przewagę, tak mi się przynajmniej wydaje. Niestety, mam również spalonego flickera, ale to ja zyskuję golda. To ja farmię, a nie Leila.
One shot, one kill.
Boom! Jest First Blood! Zajebiście, tego się nikt nie spodziewał. Szczerze, nawet ja się tego nie spodziewałem, ale udało się. I to jest super. Z doświadczenia wiem, że teraz powinienem się wycofać, ale jako że tutaj jest na szczęście Carmilla, to pozwolę sobie spuszować tutaj linię, aby miniony rozbiły się o wieżę i teraz się wycofam. Dzięki tej akcji mam najwięcej golda w grze, niestety również dzięki tej akcji lub przez tą akcję pojawiła się na górze Angela. Pojawiła się Angela i nie tylko. Jest tutaj więcej przeciwników. Tak mi się wydaje, że ktoś jeszcze gdzieś mi tam mignął. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien, dlatego aktualnie zamierzam tutaj tylko i wyłącznie farmić. Dokładnie tak, jest tam kolejny przeciwnik. To jest Karina? Saber to jest Karina, dokładnie tak. I to jest niestety, ale błąd, ponieważ Karina może nas pozabijać. Jest to również Harley. Jest Angela, Angela padnie. Angela padnie, padnie Angela. Angela padnie. Nie padła Angela? Angela nie padła. O cholipcie, ja mam ulta jeszcze. Ej, może jakbym ulta odpalił.
Eye on the target.
Nie no, to jest Leila. Leila by przyjęła zbyt dużo obrażeń. Chociaż poczekaj. Kurde, no nie wiem. <clears throat> Ty, no dobra, spróbujmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, przeżyła. Przeżyła, a niech to Dunder świśnie. Niepotrzebnie chyba odskakiwałem. Mogłem ją uderzyć, później użyć pierwszej umiejętności i jeszcze raz ją strzelić z bazowego ataku, ale nie szkodzi. Nie szkodzi. Udało się jej przeżyć. Nie oznacza to, że uda jej się wygrać linię. Przeciwnicy i nasza drużyna walczą o żółwia. Ja biorę Gold Craba, aby zyskać jeszcze większą przewagę w goldzie. No i zamierzam tutaj trzymać Leilę jak najdalej od farmy. Aby jej farma rozbijała się o moją farmę. Oj, trafiła mnie. Ona mnie tu widzi, czy o co chodzi? Będzie lutować?
Nie wiem, stresuję się. Zultuje mnie, czy nie? A i zultowała mnie po tym, jak mnie zestunowała. No i nie udało się Leili na szczęście tak dużo gold plate'a skubnąć. Trochę udało jej się, ale nie aż tak dużo i to jest spoko. Zobaczmy, gdzie ona jest. W drugich krzakach czeka, okej. Ty no, chyba coś poszło ci nie tak, co? Misiek, chyba nie trafiłeś pierwszą umiejętnością. <laughs> Pięknie, udało się odskoczyć z drugiej, dzięki czemu mogę puszować. Karina jest na bocie. Jestem również Angela, Novaria jest na midzie, <clears throat> Belerick jest na bocie, więc jak najbardziej nikt mi tutaj nie przeszkodzi aktualnie. Jedyną postacią, która może zejść na górną aleję, jest Novaria z mida. Pytanie, czy Novaria zdecyduje? Nie, Novaria poszła na bota, więc tym bardziej, tym lepiej. Nikogo tutaj nie ma i mogę jeszcze, jeszcze, jeszcze jednego strzała wcisnąć. Pięknie, idealnie. Teraz wycofam się troszeczkę, ponieważ w każdej chwili Leila może tutaj wrócić. Okej, to jest bot? Czy ja umarłem pierwszy raz od bota? Bo mega słabo zagrała teraz? Nie no, nie ma co tam z Kariną walczyć. Ale odkryjmy, zobaczmy, czy ona tam czeka. Nie czeka. Ej, a skoro Karina nie czeka w krzakach, to ja wezmę Gold Craba. Okej. Ja bym nie gonił Kariny, bo Karina może nas pozabijać na przykład. Plus ja bym tracił dużo farmy. No i się tam biją, co? No kurde, biją się. A niepotrzebnie. Strasznie niepotrzebnie. Novaria już idzie. Wydaje mi się, że nie ma sensu się z nimi tam bić. No uciekaj, Carmilla. Sio. Okej, jest tutaj Novaria. Czy ja bym chciał ich ultować? I jeszcze chyba nie. Novaria nie żyje, jak pięknie. I chodźmy żółwia. Bardzo dobrze. Harley zagrał. Zabrakło mi słów przez chwilę, okej. Ciśniemy z żółwiem i let's go od razu push mida. Skoro górną aleję mamy puszowaną, narzućmy tempo. Pokażmy im, gdzie mają być. Pokażmy im, że oni teraz mają na midzie się pojawić. Let's go, puszujemy. Carmilla, nie przepraszaj, tylko puszuj. Nie ma czasu na przepraszanie. Okej, ja wracam od razu na górną aleję, ponieważ widziałem tam Leilę, a nie chciałbym stracić po prostu wieży. I tak ją pewnie stracę, bo wydaje mi się, że za późno się wycofałem swoją drogą. Chociaż nie, bo ona nie puszuje. I to jest mądre z jej strony, że nie puszuje.
Mega kill!
Okej, wydaje mi się dobrym pomysłem wycofanie się.
Excellent work.
Pięknie, nie ma jej. Zajebiście. No niestety, przypłaciłem to wieżą, ale wydaje mi się, że warto było. Wydaje mi się, że warto było, ponieważ no ja żyję, a Leila nie żyje. I tyle. Co chłop mi próbował zabrać Gold Craba w ogóle? A ja ci chciałem odstawić tą farmę. Nie ma tak dobrze. Teraz się wycofam. Zregenerować HP. Zobaczmy, czy jest Gold Crab. Jest Gold Crab. Ej, to zanim narzucę tempo, ja wezmę jeszcze Gold Craba. I widzę, że Leila trzyma się tej górnej alei. No uparcie, uparcie, uparcie się trzyma tej górnej alei, więc pokażmy jej, że nie ma sensu dalej puszować górnej alei, między innymi puszując jedną linię, albo nawet i dwie wieże na górze, na dole w sensie. O ile tutaj nikt nie przyjdzie, powinniśmy być w stanie zniszczyć tą wieżę, tym bardziej, że mam tutaj drużynę. Dokładnie tak. No i w takim wypadku to będą dwie wieże. Wieża! Mamy wieżę, pięknie. No i pięknie, nie żyje tutaj przeciwnik. Czy Karina była na górze w ogóle? Czy to Leila była? Nie mam pojęcia. W każdym razie dwie wieże na bocie zostały spuszowane. Wycofam się, aby udać się od razu na górną aleję. No i wydaje mi się, że teraz trochę odpuszuję górną aleję, a później przeniesiemy się na mida, żeby kontynuować walkę na midzie. Na chwilę obecną jest to stosunkowo prosty mecz. Wydaje mi się, że nie gramy z jakimiś wysokimi rangami. Patrząc na to, co robi Leila i Belerick, co przed chwilą zrobił, wydaje mi się, że powinno być ok. Przynajmniej w tej grze. No ale zobaczymy finalnie. Dobrze będzie się zgrupować z drużyną, nie stać samemu, bo i tak raczej samemu górnej alei bym nie spuszował, a jakby jakaś Karinka we mnie wbiła czy coś, no to by było nieciekawe. Wydaje mi się, że możemy spuszować teraz mida, środkową aleję tutaj pyknąć. Dokładnie, nikogo tutaj nie ma. Pięknie, zobaczcie, zobaczcie, jak ładnie wieża pada. Pięknie jest dopiero tutaj Nowaria. Jest tutaj również Leila już. A ja spaliłem flesza niestety.
One shot, one kill.
Nie starczyło mi obrażeń, no proszę. Ale możemy sobie tutaj zabrać red buffa na przykład przeciwników. Delikatnie się wyleczyć moim czymś tam trójcy. Tak? Jak to się nazywa? Endless Battle, a nie trójcy. Trójząb widziałem i chciałem powiedzieć coś o trójce, ale nie. To jest Endless Battle. Niekończąca się bitwa. Dobrze. Nie wiem, gdzie są przeciwnicy, więc nie powinienem się tak wysuwać głupio, natomiast czuję się w miarę bezpiecznie, o dziwo. Czuję się w miarę bezpiecznie, chodząc tak mocno wysuniętym. Tym bardziej biorąc pod uwagę to, Że no ci przeciwnicy są jednak pod wieżą. Oni są w swojej bazie. Ja nie wiem, czy oni są AFK, czy o co chodzi. To jest Gold Crab jeszcze, więc ja jak najbardziej sobie chętnie wezmę tego Gold Craba, zanim pójdę na Lorda. Tak mi się wydaje, że tak, ten Gold Crab tutaj jest smaczny. Om niom niom. I teraz idziemy na Lorda. Ja buduję Blade of Despair, brakuje mi około 1900 punktów złota. Natomiast zanim Lord, to jeszcze tutaj jakiś midzik. Na spokojnie sobie pyknijmy mida. Pięknie, midzik pyknięty. No i wydaje mi się, że tego Lorda możemy skupnąć, no bo kto tutaj podejdzie? Karina? No nie podejdą za bardzo. Nie mają za bardzo jak podejść. Wydaje mi się, że tutaj Carmilla ich będzie zbyt mocno trzymać, a plus Lord spływa tak szybko, że oni nie zdążą zareagować. No i wydaje mi się, że teraz z drużyną ja trochę za mocno z przodu chodzę. Ja widzę, że tutaj robię ten błąd i chodzę mocno wysunięty, no ale dzięki temu narzucam tempo. Tutaj wydaje mi się, że takie narzucanie tempa jest po prostu dobre. Proszę bardzo. Dzięki takiemu narzucaniu tempa. No, jeszcze jeden strzał, dawaj. Dobra, już to jest Belerick, więc już mi się to nie podoba. Wiesz, co jest ciekawe? No ciekawe jest to, że pomimo tego, iż przeciwnicy mają Angelę, to ta Angela też nie jest jakaś ultra dobra. Mają Belericka, no ale Belerick też nie jest jakiś kozacki. Mają naprawdę fajny team. Angela, Belerick to są super postacie, ale oni tego nie wykorzystują. Nie za bardzo mają jak to wykorzystać.
Nowhere to run.
I proszę bardzo, Karina padła, zobacz. Karina padła. Oni nie byli w stanie tego wykorzystać. Angeli udało się uciec niestety, ale to może być koniec gry. To może być koniec rozgrywki. Nie, to jeszcze nie jest koniec rozgrywki. Ja na mały włos nie umarłem i zastanawiam się mocno nad wycofaniem teraz. Wezmę górną aleję. Proszę bardzo. No i teraz się wycofam na dżunglę przeciwników. Być może uda mi się tutaj wyhealować i to będzie spoko na minionach. Jeżeli nie, no to nie. To się nie wyhealuje, ale wygląda na to, że tak. Wygląda na to, że tutaj się fajnie healuje. Więc biorę te miniony tutaj raz, dwa, proszę bardzo, jest Blade of Despair. Wydaje mi się, że jeszcze Rose Gold Meteor tutaj zbuduję. Nie jest jakoś mi tutaj Wind Chant mocno potrzebny, bo Layla nie wbije, na Karinę nie będzie działał Wind Chant, więc wydaje mi się, że Rose Gold Meteor tutaj jak najbardziej będzie spoko. Przeciwnicy w ogóle z bazy nie wychodzą, to jest interesujące. To jest interesujące.
Where did Harley go?
Oj, oj, oj.
Haven't seen him for a while.
Trochę nie w tych przeciwników skoczyłem. <laughs> Chciałem zaszpanować i wbić się w tą Leylę, która miała na sobie ulta od Harley'a, ale trafiłem niestety nie w tą postać. <laughs> I jakoś tak wyszło, że umarłem. Trudno. Że pójdziemy na Blue Buffa. Przeciwnicy stoją na tej bazie swojej i to jest spoko. Zanim będziemy puszować ich bazę, to zrobimy Lorda drużynowo. I to będzie spoko naprawdę, jeżeli uda się tego Lorda zabrać.
A wszystko zapowiada się na to, że uda się tego lorda zabrać, ponieważ mój ult nikogo dalej tutaj nie osłania. Ja stanę z tej strony, co chwilę używając ulta, żeby odsłonić, czy tutaj idą przeciwnicy, ale nie idą. Ja nie do końca wiem, gdzie są przeciwnicy, w sensie, czy oni coś kombinują, czy oni po prostu są tak słabi. Bo oni naprawdę z bazy nie wychodzą. Zobacz.
Target locked.
Angela jest na bazie, Karina jest dopiero teraz na górze. To jest jakiś dziwny mecz strasznie, jejku. No dobra. Czy możemy to teraz wygrać? I think so.
One shot, one kill. Target on the move.
Nie macie. Pięknie. No i to jest raczej wygrana gierka. No kto tutaj podejdzie? W sensie... Double kill, no jest GG. Koniec gierki. Pięknie, przechodzimy do kolejnej. Let's go, baby. Let's go. No i jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Chou, Clint, Martis, Johnson i Odette w drużynie przeciwnej. Lesley, Hanzo, Terizla, Xavier oraz Tigreal w naszej drużynie. Okej, idziemy w krzaki. Jest tutaj Clint, dokładnie, ale ja się Clinta nie boję. Ja to chciałem zrobić. Ja chciałem tutaj się z nim bić. Dokładnie dlatego się chciałem z nim bić. <laughs> No, Lesley na pierwszych poziomach jest potężna. Naprawdę ciężko z nią wygrać 1 na 1. Brody jakiś, jasne, ale nie Clint. I teraz zobacz. Miniony rozbijają się o wieżę przeciwnika. Ja jestem mocno do przodu z Goldem o 400 jakoś. Przewagi Golda nad Clintem, więc początek mam idealny. Pomimo tego obawiam się Johnsona i Odetty. Mają też Chou i Martisa. Chou, który może od tyłu wejść i po prostu wykopać mnie w drugą stronę, zone-shotować i sprawić, że będę cierpiał. Tak. No i Johnson, który może się wbić, tak, z Odetką, plus Martis. No Martis też jest dobrym pikiem. Nie jest już tak dobrym pikiem, jak kiedyś był, ale wciąż jest silnym pikiem. I to sobie powiedzmy szczerze, tak?
My best spotting scope.
On tutaj robił tego. On robił tam tego minionka, ale zrezygnował. I bardzo dobrze.
One shot, one kill.
Okej, ja sobie zregeneruję HP i spróbujmy go zabić.
Focus.
Powinien paść. Dokładnie tak, pięknie. Tigreal, fajnie, że przychodzisz, ale nie ma potrzeby. A! Jest potrzeba! Tigreal! Ratuj! Dziękuję. <laughs> Dobra. Coś mi mówi, że powinienem się wycofać i to zrobię. Wycofam się, bo jest tutaj Johnson, a Clint zaraz wróci na full HP. No i co? No i jest Johnson, sobie jest Odetka.
Co to jest? Skąd się wziął tu Clint? Pięknie, Tigreal. Jesteś najlepszy. Pięknie ci tutaj poszło. Spuszujmy im wieżę. Ej, Czu jest na bocie. Dobrze, udało się spuszować wieżę pięknie. Wezmę Gold Craba i lećmy od razu na mida. No, wezmę Gold Craba i wycofam się jeszcze po HP. Zregenerować. I wtedy polecimy na mida lub bota. Ej, z expem mógłbym się zeswapować. Okej, spróbujmy na plecy wejść tutaj tej Odetcie.
Not one shot wasted.
Nie zatrzymałem drugiej umiejętności, żeby odbić ją. Jest jakiś shutdown. Czy to wystarczy? No wątpię. Clint puszuje. Clint strasznie tą górną aleję pcha. I ja tam cały czas muszę schodzić i obronić. What the heck? Okej, mocno dostał w łeb, pięknie. Leci Johnson, ale się we mnie pięknie wbił. No, było blisko, ale niestety za daleko. Było blisko, ale za daleko. Johnson no, wleciał centralnie we mnie. Aż zdziwiłbym się, gdybym to przeżył. Leci Johnson już, to jest istotne. Niestety jesteśmy również puszowani na górnej alei. A za chwilę wstaje żółw. Mnie nie powinno tutaj być na górze. Ja powinienem być na midzie, na żółwiu, gdziekolwiek indziej, ale ktoś musi bronić topa, więc ktoś inny tutaj powinien przyjść na tą górną aleję. Nie wiem, być może Xavier, być może... Jak on ma? Ten zielony stworek. Terizla. Na pewno nie ja. No i na midzie jest zbyt dużo przeciwników teraz. Nie mogę umrzeć. Ale mnie trafił perfekcyjnie, idealnie. Dobrze grają. Dobra, czy on padnie?
One shot, one kill.
Raczej wątpię. Clint jest na górze. Mi brakuje obrażeń. No i cały czas trzeba tutaj bronić.
Focus.
Leci Johnson. Moja drużyna umiera sama. Zobacz, znowu cała trójka umarła. No. Zaraz umrze jeszcze Hanzo, bo Martis go zabije. Pozdro, poćwicz. Nie wiem czemu, ale czuję trochę, jakbym grał solo tą gierkę. Dosłownie, 1 versus 4, nie?
One shot, one kill.
Dosłownie czuję się, jakbym grał 1 versus 4. Nie przeciwko jakimś silnym, nie przeciwko jakiejś silnej czwórce. Ale tak jakbym grał na przykład przeciwko czterem, bo ja wiem, Grandmasterom. Coś w tym stylu, nie? Coś w ten deseń. Dobra, leci Johnson, trzeba uważać.
Czy ktoś może zabić tego Clinta? Dziękuję. O, pięknie zblokowany. Oj, oj, czum leci?
Focus.
Okej, jesteśmy teraz w dobrej pozycji. Pamiętajmy, że oni nie mają teraz Clinta.
No one's ever been too far. Focus. One shot.
Mamy ich, mamy ich, bierzemy ich.
Target on the move.
No, jest mega niebezpiecznie.
Target locked.
Hanzo! Co to było?
One shot.
Mordeczko, cofaj się, bo umrzesz. Nie, to mega dziwnie, Hanzo.
Eye on the target.
Dobra, żyjemy, spoko.
One shot.
Żyjemy, spoko. I oni mogą robić Lorda teraz. A ja nie mam za bardzo jak odkryć mapy nawet, żeby tam pójść. Czy ja teraz buduję? Tak, teraz buduję Blade of Despair. Definitywnie chcę Blade of Despair zbudować. Mam już 3 podstawowe itemki.
I admire your courage to take my bullets.
Oni raczej nie robią Lorda. 6200 w farmie dostajemy? Naprawdę to mocno? Damn. No to jest niebezpiecznie. Ale to jest do wygrania, bo ja tutaj nie odstaję aż tak mocno. O, fuck.
This is me on the Nowhere to run. One shot. One kill. Done target practice.
Ale ta Odette jednak jak się wbije, to Odette też boli.
One shot. One kill.
Nie macie gościu. Brońcie bota, ja polecę odpuszować górną aleję.
Target locked.
Ty, gdzie on jest?
Neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Obawiam się, że nie robiłbym raczej Lorda. Chociaż z drugiej strony, zróbmy go. No co nam tutaj szkodzi go zrobić, co? Johnson jedynie może nam tutaj przeszkodzić go zrobić.
Haven't seen me for a while. Focus. One shot. One kill.
Okej, coś tutaj robimy ich.
One shot.
Nie ma was. Clint zabił mnie. Nie! Clint zrobił Lorda! Gdzie jest nasz pierdolony jungler? Clint zrobił Lorda, a miał był na strzała. Kurwa! Mać! Ten Lord by nam tak pomógł teraz. Ajajaj. Nam wypadałoby teraz bronić. Przede wszystkim zabić Lorda.
Tutaj nic innego nie pozostało niż zniszczyć tego lorda jak najszybciej.
Loyalty is my best policy.
No i kurwa mnie wykopał jeszcze. Nie byłem w stanie nic zrobić. Dobrze, dobrze zagrał ten czuł. I wydaje mi się, że moja drużyna sama beze mnie tego nie przytrzyma. Chociaż kurde. No nie wiem, co tu się stało, ale wyglądało to całkiem ciekawie. Whatever, never mind. Trzeba bronić, trzeba bronić, trzeba bronić tutaj. Leci Johnson. I Johnson leci na mida.
Nice try. One shot, one kill.
Pięknie pospływali.
No one outruns my shot. One shot, one kill.
Padli, zajebiście. Jesteśmy mocno spuszowani. I Martis żyje, ale zobacz, to jest dalej do wygrania.
I am neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Nie mam many, nie mam energii.
One shot, one kill.
Udało się go zabić i teraz trzeba spadać, bo już leci Johnson. Blokuj Tigreal, bo Johnson gdzieś leci. Mordo.
One shot.
Chłop! Co we mnie w bazę? Chłop w ogóle co we mnie... Co na bazę we mnie poleciał? <laughs> Jaka głupia gra to jest! Jak to może być mythic w ogóle? Jak to może być Jak? Ja się pytam, jak to możliwe? Ale nie żyje Martis, Johnson oraz Chu, ale za to żyje Odette i Clint. Nasz jungler żyje? Nasz jungler też nie żyje. To nie jest dobry pomysł, żeby... Zabijcie Clinta. Macie Clinta, ej, zajebiście. Martis jest ich junglerem, ale tak, zacznijcie teraz Lorda. Albo nie. Nie, bo Martis już idzie, a nas jeszcze tam nie ma. Ej, ale to jest straszne.
Unfold.
Zabijecie Odetkę, zabiliście Odetkę, ej. To jest straszne, bo jesteśmy puszowani wszędzie. No, a teraz walka o Lorda. To nie jest dobry moment na walkę na Lorda. Oj, wydaje mi się, że...
One shot, one kill. Done target practice.
Ej, a ten czuł? No nie no, Hanzo. Ktokolwiek. Lord? Nie? Przydałoby się tego Lorda, ale ja sam go... No sam nie zrobię tego Lorda. Chciałbym tego Lorda.
Target.
Straciłem Windchanta wcześniej. Niepotrzebnie. No głupio. Ja nie myślałem, co tutaj zrobić i głupio się wbiłem. Dobra, lecę do was, bo potrzebujecie mnie tam.
Far.
Jejku. Ale Lord żyje, ej, to jest spoko.
Eye on the target.
O, się wbił. Co się odjebało? <laughs> Jakiś triple kill przypadkowy wpadł. Mamy Hanzo, Tigreal broni mida. Wow, mamy to, odbiliśmy się jakoś. O, trochę odkuliśmy. I od razu puszujemy, let's go, 20 sekund. Let's go, let's go, puszujemy. Nie ma jej, pięknie, puszujemy, let's go. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie mamy miniona, ale dobra, są miniony, wygraliśmy. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Mamy to, mamy to. Bęk! Dziwki! <laughs> Ej, czuję, wewnątrz mam takie poczucie, że wykierowałem tą gierkę, okej? Mam takie... Tak wydaje mi się, że troszeczkę mogłem wykierować tą gierkę. Napisz w komentarzu, czy twoim zdaniem wykierowałem tę gierkę, a ja dziękuję ci za poświęcony czas, a fajnie, że z nami tutaj jesteś. Do zobaczenia w kolejnym, do usłyszenia w kolejnym odcinku. We will be in touch.
It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric. I'm up in my feelings.